Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem HeroStachu, a w dzisiejszym odcinku powracam do YouTube'a. Tak, powracam do YouTube'a. Ostatnio nagrywałem w październiku, z tego co wiem, no, w 2022 roku, więc dzisiaj wracam. No dzisiaj. Zachęcam Was do subskrybowania mordeczki, łapeczki w górę, zostawiajcie, następne filmiki będą publikowane. Postaram się publikować codziennie filmiki o 15:30. Postaram się, tak, postaram się. A więc siemanko mordeczki. Dzisiaj rozpoczynamy serię z modami. Jakiś czas temu znalazłem świat, który robiłem 2 lata temu. Projekt, który robiłem 2 lata temu. I chciałbym zobaczyć, chciałbym wam pokazać stopniowo różne budynki. Ja po prostu, jak zobaczyłem, to po prostu byłem w szoku. Patrzcie, co tutaj za duże miasto było. Ja tego nie skończyłem. Z jakiego powodu? Nie wiem. Ale dzisiaj pokażę wam jeden z tych budynków, który zbudowałem wcześniej. Jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Komentarze też się liczą. Ale dobra. Ludziska. Jest sprawa. Jeżeli ja będę budował, teraz się umówię z wami, że będę budował stopniowo różne budynki w mieście. Więc żeby ta seria przetrwała, musicie zostawić dużo łapek w górę i subskrypcji. A moi kochani, jak zbuduję całe miasto, zrobię serię z kolegami i koleżankami, gdzie będziemy prowadzić życie na takim mieście. Więc serdecznie zapraszam do oglądania. Dobra, mordeczki. Dzisiaj mam pomysł, aby pokazać wam ten oto budynek bank. Tak, bank. Pokażę wam ten budynek banku z zewnątrz i wewnątrz. I będziemy lecieć sobie tak. Dobrze, mordeczki. Pokazuję wam już bank. No i tak. Z jednej strony tutaj tak wygląda. To oczywiście są bankomaty z moda. I jeżeli... A, no i właśnie. Jeżeli zostawicie 100 jeżeli dobijemy 100 subskrybentów na moim kanale, załączę wam wszystkie mody w opisie. Tak, wszystkie mody w opisie.
Tak. Więc na razie nie będę wam zdradzał. Tu mamy bankomat z pewnego moda. Mamy kamery w banku, no jak to bank, no nie? Musi być chroniony. Kolejny bankomat. No i wchodzimy tutaj schodami. Patrzcie, mamy dwa ironowe drzwi. Jak widzimy, bardzo fajną mają animację. Dobra. Tu jest personel X. To tutaj nie można wchodzić, bo to jest personelu miejsce, ale ja wam to oczywiście pokażę. Kodu nie pamiętam. Znaczy nie znam, no bo kurczę, no bo to robiłem 2 lata temu, więc nie za bardzo to znam ten kod. Tutaj mamy na początku automat z różnymi słodyczami. Słodyczami, tak. Będę robił też shortsy z różnych rzeczy. Tak, tu mamy automat ze słodyczami. Mamy poczekalnię tutaj taką małą. Książeczki są, kamera jest, oświetlenie jest, jest superancko. Mamy tutaj miejsce do rozmawiania w banku z robieniem rzeczy. Mamy także alarm. A, czekajcie, chwileczkę. Mamy także alarm w naszym banku, który można włączyć. Mamy tutaj oczywiście komputer bankowy, papiery, kawę. Mamy oczywiście safe, w którym mamy wszystkie pieniążki bankowe do, jak wiecie, no w banku powinny być pieniądze, no to tak. Mamy panel do kamer. No i mamy tu tą kurtynę, gdzie mamy miejsce z kodem. Mamy szafkę, do której możemy schować rzeczy, no wiecie, rzeczy, które mają ludzie, którzy pracują w tym banku. Mamy oczywiście szafkę z dokumentami. Takie oto, jakby to powiedzieć, tablice z pineskami. Mamy krzesełka dwa, owocki, można się poczęstować. Ogólnie bank jest zbudowany z kwarcu i zbudowany jest z takiej specjalnej szyby. Takiej szyby, której nie da się zniszczyć na survivalu, ale na game modzie da się. Dobra. Pokażę wam o co chodzi z tą szybą.
Dobra. Pokażę wam, o co chodzi z tą szybą. Tylko się tu przełączę na Game 0. Patrzcie, tej szyby nie da się zniszczyć. Jest po prostu niezniszczalna. To jest taki jakby bedrock, nie? No ale no po prostu tego się nie da zniszczyć, nie? Dobra. Mordeczki, z mojego filmiku, z mojej strony to było na tyle w tym filmie. Czekajcie na kolejny odcinek jutro. A więc mordeczki, trzymajcie się. Pa, pa!